W tym tygodniu drugi klient przyjechał na poprawki gazbanków. To, co dokładamy, montujemy filtr gazu i crash sensory, żeby można było na stałe jeździć z otwartymi butlami oraz ohydnie zamontowany wlew. Straszny leniuch go montował. Nie jest wycięty i schowany i nie jest do niczego przymocowany. I te plastiki łamią się pod ciężarem dystrybutora. A teraz pokażemy, jak zrobiliśmy samochód. Tutaj mamy auto już po poprawkach. Mamy założone węże z crash sensorami, jak również filtry gazu oraz to, co najważniejsze, zamontowaliśmy odpowiednio gniazdo.
Jak patrzę tak, to mnie widać. Ale jak tak, to już nie. Widać mnie? Nie widać mnie. Widać mnie? Nie widać mnie. Nie widać? Widać.
Super, nie?
Nie widać? Nie widać, widać. Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Jest zamontowane na wsporniku, który jest dokręcony do zabudowy, a nie trzyma się to tylko i wyłącznie na zderzaku. No i cały element jest schowany do środka, a nie sterczy na zewnątrz.